Dzień dobry i witam Was w dzisiejszym dniu. Jest piękna, słoneczna pogoda. Oczywiście znowu ją dla Was zamówiłam. Słuchajcie, mam pomysł. Mamy niedzielę i stwierdziłam, że zrobimy coś fajnego. Pomyślałam sobie, że znajdę takie fajne ulice, miejsca w Warszawie, które mają swój klimat i gdzie ładnie wychodzą zdjęcia. Zrobiłam mały research i też zobaczyłam na TikToku, gdzie właśnie są fajne miejscówki, fajne ulice, które mają swój klimat. Taki, wiecie, że zrobimy zdjęcie i będzie naprawdę jak na Instagram. Także jestem teraz na ulicy Mysiej trzy i to była jedna z ulic, którą chciałam dzisiaj odwiedzić. Osoby, które już tutaj trochę ze mną są, bardzo dobrze wiedzą, że ja jak idę robić zdjęcia na miasto, to zależy mi na tym, aby właśnie to były takie miejsca klimatyczne, też żeby było widać i czuć życie. Uwielbiam po prostu, jak życie, takie miasta czuć na zdjęciu. Robicie zdjęcie i całe tło, wszystko dookoła ma po prostu współpracować z nami. I to nie jest tak, że tylko my jesteśmy na zdjęciu, ale wszystko, co się na tym zdjęciu dzieje, jest też razem z nami i to jest po prostu piękne. Uwielbiam właśnie taki klimat, dlatego wybraliśmy się na Mysią trzy. Jesteśmy teraz właśnie na Mysiej ulicy. E, bardzo fajna nazwa, już mi się podoba. W każdym razie tutaj pochodzimy sobie trochę i zobaczymy, gdzie są fajne miejsca, fajne budynki, takie właśnie w naszym stylu, żeby porobić sobie fajne foteczki. Wiecie, zależy mi na tym, żeby to były takie miejsca, gdzie niby jakoś tak randomowo można sobie zrobić fotę, wziąć statyw ze sobą, wziąć swoją koleżankę, wybrać się na spacer, robić sobie wzajemnie szybkie zdjęcia, jak idziemy, jak się coś dzieje, po prostu wiecie, street style. <laughs> Tak, zabrać chłopaka, niech z nami idzie i robi nam zdjęcia. O to chodzi.
O matko! <laughs> Czy wy to widzicie, jak to jest pięknie, po prostu ej, mega klimatycznie tutaj to wygląda.
To miejsce naprawdę ma swój klimat, mimo tego, że jest wszystko na szaro, ale widać właśnie ekrany wzdłuż całej tej uliczki, naprawdę przepiękne, szczególnie o wschodzie słońca i też w golden hour po południu. Także mega polecam, możecie naprawdę tutaj zrobić świetne sesje, szczególnie jak wybierzecie się w dwójkę, ale jak widać, ja też ze statywem sobie całkiem dobrze radziłam. Miejsce też nada się idealnie na takie zdjęcia, jeżeli chcecie robić w stylu high fashion, to jest Wasz klimat.
Także pierwsza miejscówka jest mega spoko, statyw stoi, ale powiem Wam, że jest mega zimno, także ja już jestem cała zmarznięta.
Srebrno-szara uliczka była naprawdę luksusowa i ma swój klimat, tak jak wspominałam, ale jak dobrze wiecie, idziemy teraz na miasto i tutaj możemy naprawdę dużo wyciągnąć. Także teraz lecą fotki w stylu hello, wybrałam się na spacer, szybko idę, ale położę telefon na parapecie i strzelę sobie fotę.
Mega mi już jest zimno, ale... Jesteśmy teraz na Nysiej pięć i zobaczcie, jak tutaj wygląda. Okej, może na pierwszy rzut oka nie jest to piękne, ale powiem Wam, że to miejsce naprawdę ma potencjał i to trzeba na nie spojrzeć tak z trochę innego kątu. O, jak zimno teraz.
Statyw ustawiony i teraz tylko siadamy szybko na parapecie i strzelamy sobie foteczki. Także zobaczcie, jak szybko to może potrwać. Jeszcze tylko powrócimy na ulicę miasta. Zobaczcie, jaki tu jest klimat. Czuć, jak to miasto żyje. Budynek pięknie mieni się złotem. Ja wiem, że ja się jaram i może jestem nienormalna, ale naprawdę ja to czuję już przez ten ekran, jak na to patrzę i montuję, że jest to coś pięknego.
Dobra, słuchajcie, ja spadam, bo już jestem tak przemarznięta, że nie dam rady, ale jest tutaj ekstra. Serio, zobaczcie w ogóle. Jaki ten budynek ma potencjał, po prostu jest piękny. Tak samo tutaj cała ta uliczka, uważam, że jest boska, także serio, przychodźcie.
I nie tylko ja zauważyłam potencjał w tym budynku, ponieważ widzę, że tutaj ktoś robi foteczki. I słuchajcie, wróciłam już do mieszkanka. Mamy tak piękny golden hour, ale jestem pod wrażeniem, że to o godzinie piętnastej. W sensie, dlaczego tak wcześnie? Z reguły latem to tak o godzinie dziewiątej. No ale no cóż, taki mamy teraz klimat, trzeba się dopasować. Ostatnio w Arkadii otworzyło się nowe miejsce i jest ono całe na różowo, mega instagramowe i bardzo chciałam tam się kiedyś wybrać. Już tak kiedyś przechodziliśmy, będąc na zakupach w Arkadii i widzieliśmy, że faktycznie miejscówka jest mega super, ale wtedy jakoś nie było czasu, żeby tam zajrzeć. I dzisiaj właśnie jak wróciłam, to Michał zapytał się mnie, czy idziemy tam na kawę. No i jak mogłabym odmówić? Oczywiście, że chcę. Jest to mega cute miejscówka, więc stwierdziłam, że musimy zmienić swój outfit oczywiście. I dlatego mam propozycję, słuchajcie. Myślę, że to będzie super pomysł, żeby właśnie to założyć. Mam nadzieję, że nie zleje się z tłem, ale no mega cute. Dobra, co myślimy? Taka trochę oversize, ale taki efekt ma być. Biorę te buty.
I tą torebkę. Dobra, ej, i teraz chyba możemy iść.
Miejsce naprawdę przefantastyczne, bardzo instagramowe. Jest nawet taka ścianka cała w różach, możecie tam sobie robić foteczki. Na każdym stoliku mamy tablet i możecie sobie zamówić cokolwiek chcecie, dodawać różne opcje. Możecie nawet płacić kartą przy stoliku i dawać napiwki, także to jest super rozwiązanie, ale powiem Wam szczerze, zamówiłam sobie gorzką czekoladę i otrzymałam mega turbo słodką czekoladę, także to jest chyba miejsce dla fanów słodyczy. Chociaż muszę też podkreślić, że nie próbowałam niczego innego i koniecznie muszę się tam wybrać na coś bardziej wytrawnego. Ale podsumowując, dzień był bardzo udany.
O, jaki baby. Ojej. Ale by, ojej, jak chlapiem. Mm. Gwiazda wieczoru. Tak? Mm.
Jestem już mega zmęczona, ale robimy pielęgnację, ponieważ niedługo zbliża mi się okres i no nie chcę, żeby znowu mnie mega wysypało. Jeszcze mi się nie pogoiły niektóre miejsca po ostatnim moim wyciskanku, także trzeba zapobiegać i nałożymy sobie tą oto maseczkę. Nałożymy sobie maskę i ja tą maskę dorwałam w Super-Pharm. Jest to maska japońska, złota na tkaninie. Nasączona dwadzieścia mililitrów serum bogatego w składniki inspirowane japońską sztuką pielęgnacji skóry. Kompleks oparty na naturalnym fermencie ryżowym i polisacharydach, który błyskawicznie liftinguje skórę i przywraca młodzieńczą linię owalu twarzy. Zrobimy tak. Nałożę sobie teraz ten peeling enzymatyczny z Tołpy. On mi się już kończy, ale właśnie najpierw sobie nałożymy to, później potrzymamy tak z dziesięć minutek, zrobię sobie kąpiel i nałożymy sobie tą maseczkę. Ale jeżeli chodzi o czekoladę, to takie moje trzy na dziesięć, ponieważ ja nie lubię słodkich, mega turbo słodkich rzeczy. Słodkie lubię, ale takie, że czuję sam cukier z mlekiem, to nie do końca. No, więc jeżeli chodzi o czekoladę, no to sama sobie potrafię zrobić lepszą.
Ale jeżeli chodzi o inne rzeczy, to może zaskoczą mnie bardziej pozytywnie. Mam przynajmniej taką nadzieję. Też wybraliśmy się akurat w święto i wtedy było wszystko pozamykane, więc wydaje mi się, że w tygodniu może być po prostu mniej ludzi. Dzisiaj koniecznie będę musiała nałożyć sobie olejek na rzęsy i brwi, ponieważ miałam laminację i trzeba o to dbać, żeby te włoski były dobrze zregenerowane. Pamiętajcie, że laminacja też zawsze uszkadza nasze włoski i warto codziennie, mimo tego, że one wyglądają na naprawdę zdrowe, warto codziennie nakładać ten olejek, serio. Okej, mamy już za sobą dziesięć minutek i zobaczcie to. Wanna czeka, cała w pianie i możemy nakładać naszą maseczkę. Dziękuję Wam za dzisiejszy dzień i ciao, ciao!